Cześć! Dziś pokażemy Wam malutką chorwacką wioskę o nazwie Brijesta. Jest ona położona w naturalnej zatoce na północnym brzegu półwyspu Peljesac, niedaleko Peljeskiego Mostu, 23 km od miejscowości Ston. Miejscowość ta przypomina typową chorwacką wioskę rybacką, jednak mieszkańcy Brijesty zajmują się głównie hodowlą ostryg. Nie wiem, ilu mieszkańców wioska ta liczy obecnie, ale Wikipedia podaje, że w 2011 roku zamieszkiwało ją zaledwie 58 osób. To bardzo dobre miejsce na wypoczynek. Jest tu niesamowicie cicho i spokojnie. Dziękujemy za wszystkie subskrypcje i zachęcamy do śledzenia naszego kanału.